Usiądź sobie wygodnie, zamknij oczy i weź głęboki wdech. Taki głęboki, a lekki, taki głęboki i radosny. Idziesz łąką, która właśnie zakwitła, która zachwyca różnorodnością kolorów, zapachów, odcieni. I wszystko w tobie się zachwyca. Aż oniemiała jesteś od piękna tej różnorodności. Wszystko w tobie chce dotknąć, posmakować zapachu, posmakować piękna. I widzisz czerwone, czerwone kwiaty, czerwone maki i błękitne chabry. Widzisz białe kwiatostany, jak drogi roślin, które kłaniają się, gdy idziesz ty, gdy idzie piękno człowieka. I czujesz, że umiesz już tylko zatańczyć na tej łące wśród tych kwiatów. Jak kwiat, jak kwiat na tej łące tańczę i dotykam nieba. I mówię do siebie, ja wybrałam być jak złoty eter. I jestem mocą słońca i światłem jego. I wybieram być jak kwiatuszek. Kwiatuszek, co cudowny, delikatny i taki piękny. I pozwalam sobie tylko lśnić, bo ja jestem jak skowronek, co śpiewa o świcie. I wybieram być jak kropla rosy o świcie, która lśni w słońcu. I poczuj się tą kroplą. Poczuj się kropelką, która lśni i odbija wszystko. Jestem kroplą światła w oceanie światła źródła. I wybieram być. Wybieram być smaczna po prostu. I wybieram być mocą mojego światła i lśnić. I jestem jak puder, co słodko-różowy, jak mgiełka o świcie słodko-różowym. I pozwalam sobie marzyć o kobiecie we mnie, o mężczyźnie we mnie, o cudowności bycia człowiekiem.
Pozwalam sobie lśnić kobiecością. Jestem boskością, co kobiecością i wybieram lśnić dobrem kobiety, co szczęśliwa. I zrzucam wszystko. Zrzucam z siebie wszystko i zostawiam w sobie złoty eter. Jestem złota i lśniąca i pełna słońca. Jestem łagodna, bo łagodność we mnie jest piękna, więc ją wybieram, bo ja jestem piękna. I otwieram w sobie wielkie wrota do kobiecości, do kobiecego piękna i się rozbieram. Jakie to proste. Rozbieram się do naga. Wybieram być naga światłem w świetle, pięknym. I po prostu pozwalam sobie lśnić i być, i płynąć, i kochać, i wracać do siebie. I zostanę tu, bo tu jestem. I pozwalam sobie być piękny i zakochać się w sobie. I pozwalam sobie być stokrotką, która właśnie zakwitła. I kupię sobie trąbkę i będę trąbić o miłości, bo wybieram się bawić. Zawsze dzieckiem pozostanę. I spełniłam. Spełniłam się. Spełniłam się jako kobieta, bo tu przyszłam i ogrodem w kwieciu się stałam, bo wybrałam tylko lśnić. Lśnić, bo lśnienie jest najpiękniejsze. Wybieram się spełnić. Wybieram być spełniona. Spełniona sobą jestem. Spełniłam się. Spełniłam się miłością i radością dziecka. Spełniłam się zakwitaniem, bo kwiatem jestem, a świat mną. Więc jestem jak złoty eter, pełen światła, spełniony, który zakwitł kwieciem kobiety. Spełniłam się, wypełniłam się. Jestem światłem, co cudowne. Jestem światłem światu, co w każde moje wspomnienie wlewa światło. I już wszystko lśni w tym, co było, tylko lśnienie. I w tym, co będzie, tylko lśnienie. I w tym, co jest, tylko lśnienie. Jestem wieczna. Jestem wiecznym światłem.
I śpiewam. Jestem boska i się bawię. Jestem światłem, tańczę w trawie. Bo wybrałam kochać czule, kochać sercem, siebie tulę i puszczam, puszczam wszystko, bo jestem puszczalska i pozwalam sobie przemienić siebie. I pozwalam sobie być jak ciepły wietrzyk i otulać i dotykać. I jestem zmysłowa. Jestem zmysłowa i słodka, taka kotka. I jestem. I to wystarczy. I jestem działaniem i migotaniem, i światłem, i Bogiem. A Bóg we mnie, w łagodności, w ciszy. I cały się cieszę, bo zrozumiałam, że zawsze nim byłam. Teraz sobie przypomniałam i puszczam, i zakwitam, i czuję, że zawsze byłam kwiatem, a teraz zakwitłam i czuję boskość, ona moim domem. Jestem taka złota. Jestem złotą falą, która płynie. Jestem złotą falą. I widzę przed sobą wszystko w świetle. I jestem taka czysta, aż krystaliczna i nowa, i wdzięczna, i tworzę nowe. I jestem boskością, a ona cudem. I jestem łagodna, i błogosławię, i błogosławiona, i w błogości. Jakie to piękne. I ufam, bo tańczę w życiu. I jestem przepyszna, jak najpiękniejsza róża. I jestem nasionkiem nowego, nasionkiem cudownej kobiecości. Ale jestem piękna i to czuję, czuję piękno we mnie, które się rozrasta, wzrasta, jakbym dokładała płatków, jakbym cudownie rozkładała skrzydła do lotu. Jestem piękna i pięknem. I jestem ostoją. I jestem i dotykam w łagodności, czułości. W sobie dotykam, w sobie tym jestem.
I taka jestem delikatna, a silna, delikatna, a eteryczna. I uwalniam, uwalniam z siebie wszystko, co nie jest wolnością. I już cała tańczę. Tańczę i śpiewam i płynę, bo jestem światłem, co płynie. Jestem taka miękka, aż przezroczysta, a kobiecość we mnie, cała zachwytem, cała smakowaniem kobiecości. I jestem przepyszna, jak piwo, jak ogród pełen piwonu, który właśnie zakwitł. Jestem zachwycająca. Jestem złotą falą, która płynie, płynie, dotykam, ale to fajnie dotknąć i być wolną. I czuję taki spokój, bo kobieta domem, bo kobieta wolnością i wiatrem wzlatuje. Cała wzlatuje kobiecością, bo kobiecość bezmiarem, bezmiarem świata. A ja cała śpiewam. Ja kobieta, boska cała. Ja kobieta doskonała, cała czuła, cała słodka i łagodna, biała kotka.